Szanowni Państwo, po raz kolejny mam ogromną przyjemność zaprosić Państwa na dość duże wydarzenie, jeśli chodzi o turystykę rowerową, na Bicykliadę dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Już wkrótce mnóstwo tras rowerowych w gminie Dzierzkowice zostanie opanowane przez setki rowerzystów. W zeszłym roku było nas tutaj sześćset dziesięć osób. Wszystkich miłośników turystyki rowerowej, małych, dużych, w każdym wieku, na każdym sprzęcie zapraszamy do tego, żeby wziął udział w Bicykliadzie czwartego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Oczywiście wydarzenie to jak zawsze połączone jest z Dniem Dziecka. Wszystkich maluchów również zapraszamy na to wydarzenie. Będą przygotowane mnóstwo atrakcji.
Tego roku Bicykliada to również międzypokoleniowy festyn ekologiczny. Każdy z uczestników otrzyma powiększony pakiet startowy. O taką piękną koszulkę, fantastyczne ekotorby i kilka gadżetów w środku. Zapraszamy. Zapisy ruszają o godzinie jedenastej, a o godzinie trzynastej startuje pierwsza, najdłuższa trasa Mega. W drugiej kolejności wyjadą uczestnicy trasy Family, a jako ostatni trasy Fun. Jeśli chodzi o bicykliadę, to również w tym dniu będziemy obchodzili Gminny Dzień Dziecka. Na scenie plenerowej w Dzierzkowicach Rynku zaprezentują się młodzi artyści z Gminnego Ośrodka Kultury w Dzierzkowicach, ale również będzie tutaj grany koncert charytatywny dla pani Moniki, która jest podopieczną Fundacji Kawałek Nieba. Zapraszamy Was serdecznie, bo na zakończenie bicykliady rozlosujemy jak co roku pięć rowerów i trzydzieści gadżetów rowerowych dla uczestników rajdu rowerowego. Widzimy się w najbliższą niedzielę w gminie Dzierzkowice.